Cześć! Pokażemy Wam dzisiaj trening Magdy. Trening bazuje na rozwoju całego ciała, gdyż staramy się rozwinąć równomiernie każdy mięsień w ciele Magdy. Dzisiejszy trening będzie bazował na TRX-ach i pokażemy Wam na nich, jak ćwiczyć. Ćwiczenie, które teraz prezentujemy, jest to ćwiczenie o nazwie back row, ćwiczenie bazujące na ruchu ciągnięcia. W ćwiczeniu bardzo ważne jest prawidłowe ustawienie brzucha. Prawidłowe ustawienie brzucha, który powinien być ciągle napięty. Przy dolnej pozycji nie opada miednica, przyciągamy dłonie do klatki piersiowej, łopatki ściągnięte. I tak wygląda prawidłowe wykonanie tego ćwiczenia. Ćwiczenie, które teraz będziemy prezentować, są to pompki na TRX-ie. Trudność polega na niestabilności, którą dają taśmy. Proszę bardzo, Magda, ustaw się. W początkowej fazie ciało ustawiamy pod dosyć dużym kątem, większym niż 45 stopni w stosunku do ziemi. Bardzo ważnym jest prawidłowe napięcie brzucha oraz pośladków dla stabilizacji centralnej części. Trzymamy nadgarstki proste w przedłużeniu przedramienia. Ruch wykonujemy do zgięcia, klatka dochodzi do wysokości dłoni i następuje wyprost. Ćwiczenie, które teraz będziemy prezentować, to jest one leg squat, czy przysiad na jednej nodze. Sam przysiad jest ćwiczeniem dosyć prostym, natomiast technika na TRX-ie i na jednej nodze jest bardziej stopniem średnim bądź zaawansowanym. To, od czego musimy zacząć, to oczywiście prawidłowe ustawienie nogi. Oczywiście napinamy brzuch, tak jak we wszystkich ćwiczeniach na TRX-ie. Bardzo mocno pracują pośladki. Ręce lekko ugięte, na dole się prostują, na górze wychodzimy. Staramy się jak najmniej korzystać z rąk. Mają być tylko i wyłącznie podporowe. Najwięcej pracy wykonuje pośladek oraz brzuch. One hand pull. Ćwiczenie dosyć trudne, Magda bez problemu sobie z nim poradzi. Pierwsza rzecz to ustawienie prawidłowo ciała względem TRX-a. Jest to około 45 stopni względem osi. Zaczynamy od pozycji, gdzie prawa ręka w tym wypadku jest wyprostowana, całe ciało rozciągnięte. Bardzo ważną rzeczą jest, aby rozpocząć ruch ciągnięcia od spięcia mięśni grzbietu. Ściągamy mięśnie na grzbiecie, ręka wędruje na jak najwyższy punkt na TRX-ie, przyciągamy, odepchnięcie. Bardzo ważne jest napięcie brzucha oraz pośladków dla stabilizacji centralnej części ciała.
Plank crunch, czyli po polsku deseczka, w pozycji na łokciach. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu, abyśmy podczas wykonywania całego powtórzenia nie opuszczali bioder poniżej poziomu całego ciała. Bardzo ważne napięcie pośladków, bardzo ważne napięcie brzucha. Jest to ćwiczenie bardzo trudne, wymagające dosyć dużego doświadczenia oraz wiedzy o tym, jak nasze ciało się napina.